Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie całoroczne na nadchodzący rok 2026. I oczywiście to czytanie jest dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Panny. Moi kochani, w tym miejscu chcę Wam życzyć wszystkiego najlepszego na ten nowy rok, aby Wasze marzenia, Wasze cele, Wasze projekty, plany się oczywiście zrealizowały przy Waszym zaangażowaniu, Waszej pomocy i oczywiście pomocy innych pozytywnych ludzi, którym Wam życzę również na Waszej drodze w tym roku. Życzę Wam oczywiście, aby wszystkie dary, dobre, pozytywne dary tego świata szły do Was dużymi krokami i dosięgnęły Was, aby te dary zostały jak najdłużej w Waszym życiu. Życzę Wam przede wszystkim, kochani, zdrowia. A teraz lecimy tradycyjnie, jak co miesiąc. Zrobimy sobie również tutaj na cały rok czytanie przez krzyż celtycki i pierwsza karta to jest Wasz temat. Paź kielichów, to co będzie pomagało lub przeszkadzało. Piątka kielichów. Wasza świadomość, rycerz buław. Wasza podświadomość, dwójka kielichów, to co będzie. To co było, przepraszam, głupiec, to co będzie. Dwójka mieczy. Wasza energia, szóstka buław, energia zewnętrzna, as monet, obawy lub nadzieje, rycerz monet i karta na przyszłość, piątka mieczy. Kochani, paź kielichów się pokazał w Waszym temacie. Jakaś nowa relacja, być może dla niektórych z Was będzie tutaj się szykowała w tym roku, taka delikatna, może się rozwinąć w coś większego. Tutaj mamy również dwójkę kielichów waszej podświadomości, czyli tutaj widać, że zależy Wam oczywiście na tym, żeby ta relacja, jeżeli coś takiego się pojawi, to aby się rozwinęła już w coś takiego konkretnego, w symbiozę, tak jak ta dwójka kielichów tutaj właśnie pokazuje, symbiozę dwojga ludzi. Ja podejrzewam, że ten rok właśnie dla Was, dla panienek, będzie właśnie takim rokiem, który być może da dla tych, którzy są singlami, singielkami, taki zwrot w Waszym życiu i może właśnie tutaj ktoś się pokazać, taki konkretny na przyszłość. Ale widzimy również piątkę kielichów i tutaj widać, że jakieś nieprzetrawione, nieprzerobione uczucia z przyszłości będą Wam troszeczkę stały na drodze. Być może będziecie się bać tego, że coś się powtórzy, coś, co w przeszłości Wam nie wyszło, jeżeli właśnie chodzi o sprawy romantyczne, bo tutaj jakby nie było, ta piątka kielichów jest. No, mogę sobie tutaj właśnie wyobrazić, że troszeczkę strachu będziecie mieli, nie będziecie chcieli się angażować.
Ale zobaczymy, co tutaj jeszcze karty dopowiedzą. Królowa mieczy. No i tutaj wiadomo, dlaczego tak jest, patrząc na tą królowę mieczy, ale as kielichów. No tutaj te kielichy takie dominujące i sprawiedliwość. No i tutaj powiem Wam tak, za czym wejdziecie w jakąś relację w ogóle, to będziecie chcieli coś wyrównać. Będziecie chcieli przede wszystkim zamknąć to, co było w przeszłości, żeby Wam to nie ciążyło w tej nowej relacji, co jest bardzo ważne, bo my często właśnie łapiemy się wszystkiego tylko, żeby zapomnieć o tym, co było, jako taki, można powiedzieć, takie koło ratunkowe. Chcemy wejść w nową relację. Tutaj mi się akurat przypomina, weszła mi na myśl taka para prominentów, ale tutaj już nie będę mówić kto, gdzie ten zraniony partner oczywiście na szybkiego sobie znalazł partnerkę i no, z jednej strony nie wiem, czy on jest szczęśliwy z nią, czy nie, ale jeszcze nie przetrawił tego, co mu się zdarzyło, co przeżył z tą byłą partnerką. No i oczywiście to też jest zły sygnał, bo naprawdę trzeba najpierw przetrawić to, co się przeżyło, być wolnym od tych negatywnych emocji i dopiero wchodzić w jakąś nową relację. Dlatego tutaj ta sprawiedliwość się pokazała, być może będziecie chcieli coś wyrównać z tym kimś, co wam w przeszłości może narobił jakiegoś właśnie tutaj, jakiejś krzywdy, można powiedzieć, takiej emocjonalnej. W każdym razie ta sprawiedliwość tutaj się pokazała. Ta sprawiedliwość będzie odgrywała dużą rolę również w tym roku dla Was. Wasza również taka samodzielność, wasza autonomia, tutaj oszukałam tego słowa, autonomia. Tutaj patrzymy na tą królową mieczy. Spójrzcie, to jest tak bardzo taka dumna królowa, która nie dopuszcza właściwie do siebie uczuć z tego powodu, o którym mówiłam przedtem. I ja podejrzewam, że tutaj trzeba będzie troszeczkę znaleźć taką drogę, aby sobie trochę pomóc i żeby no, jednak te uczucia dopuścić do swojego serca, wpuścić do swojego serca, aby one w końcu zaczęły pojawiać się na nowo, tak? Bo często my się po prostu zamykamy po jakichś tam negatywnych przeżyciach, mamy taką blokadę i później ciężko jest na coś nowego się otworzyć, ale tutaj widzimy, ten as kielichów się pojawiał, ta karta szczęścia, karta nowych znajomości, ludzi, którzy właśnie na nowo się pokazują w waszym życiu na nowo lub zupełnie nowi ludzie, tak tutaj powiem, nowi ludzie, którzy właśnie mogą wasze życie zmienić pozytywnie. I tutaj dajcie temu wszystkiemu szansę, ale widzicie tą sprawiedliwość tutaj, tak? Ta karta, która właśnie mówi o tym, że będziecie podchodzić do tej relacji w taki bardzo suwerenny sposób. Nie będziecie dali, nie będziecie dawali się oszukać, nie będziecie zwracać uwagi na szczegóły, aby po prostu tutaj później się nie sparzyć w przyszłości. Być może nawet niektórzy z Was będą, jeżeli ta relacja naprawdę pójdzie takimi dosyć mocnymi krokami do przodu, być może też się zdecydują, żeby to zalegalizować tą relację, związek małżeński i być może tutaj też dojdzie właśnie do podpisania pewnych dokumentów, że tak powiem, tak, nie dość, że do podpisania właśnie aktu małżeńskiego, ale może jeszcze dodatkowo jakiegoś zabezpieczenia takiego, żeby w razie czego nie mieć jakichś tam niekorzyści, tak, finansowych na przykład. Ale to już jest inna sprawa, tutaj nie będę na ten temat nie będę na temat tutaj zbytnio, zbytnio dużo mówić, nie będę tutaj czasu tracić, bo być może czegoś takiego w ogóle nie będzie. To tylko taka myśl tutaj była akurat, patrząc na tą kartę, a oczywiście każdy z Was ma swoją historię, także może coś takiego być, nie musi, ale te kielichy są bardzo tutaj dominujące, także ktoś nowy w Waszym życiu może się pokazać, kochani. W przyszłości widzimy głupca, tutaj już no, był jakiś nowy początek właśnie, ale taki naiwny początek, powiem. I ten naiwny początek być może właśnie sprawił, że dzisiaj troszeczkę dmuchacie na zimne, żeby później się, żeby się nie sparzyć, tak, ponownie. Dlatego tutaj ta piątka kielichów się pokazała, te uczucia, które tutaj ta piątka kielichów tak leży, te uczucia, które zostały zranione, coś trzeba było zostawić, czymś trzeba było się pożegnać, ale kochani, to widocznie nie było dla Was. Nie wybraliście tak, jak powinniście w życiu wybrać, tak? My czasami po prostu źle wybieramy w życiu i tutaj będziecie musieli zwracać uwagę w tym roku bardziej na to, kogo wpuszczacie do swojego życia. Szóstka buław, tutaj karta waszej energii w tym roku, tutaj widać, że będziecie dążyć do zwycięstwa, to jest karta zwycięstwa, podziękowania również Wszechświatu za to, że coś wam się udało. I tutaj też można mówić o wielu próbach. Człowiek próbuje często i no, jakby nie było, nie zawsze to się udaje, a w tym roku macie duże szanse właśnie na to, żeby coś wam w końcu wyszło i prawdopodobnie, jeżeli chodzi właśnie o sprawy emocjonalne, o uczucia, o romantyzm, o miłość, tak? Także tutaj dużo jest też w tym roku, w waszym zaangażowaniu będzie też dużo, dużo ognia. Tutaj widzimy tego rycerza buław, taki rycerz, który bardzo szybko idzie do przodu, nie zastanawiając się nad konsekwencjami. Konsekwencje, dobrze powiedziałam. W każdym razie tutaj widać, że troszeczkę będziecie musieli się temperować, kontrolować, temperować, ale w tym Wam pomoże Królowa Mieczy, ta kontrolerka, ta, która ma wszystko właśnie pod kontrolą. Także ja podejrzewam, że te emocje tutaj, ten ogień, to zaangażowanie będzie też tutaj przez Was takie dozowane. W Waszej podświadomości macie dwójkę kielichów, no i tutaj widać tą chęć, żeby z kimś wejść w tą symbiozę, dziesiątka monet, żeby oczywiście coś tworzyć, żeby cieszyć się życiem, żeby cieszyć się materią. Tutaj mamy w energii zewnętrznej również as materii, inaczej mówiąc monety, as monet, czyli materia, to co można dotknąć w życiu. I tutaj widać, że Wam bardzo zależy na tym, żeby to, co było w przeszłości, bo tutaj powrót do przeszłości jest, to Wam nie wyszło, żeby dzisiaj nabrało innych kolorów, żeby było takie bardziej, no, lepsze, mądrzejsze, bardziej kolorowe, że tak powiem, tak. Tutaj ta dziesiątka monet to pokazuje, człowiek chce się cieszyć z tego, co sobie zbudował, ale nie chce budować tego sam. Tutaj widzimy również szóstkę monet, kartę dobrej wymiany, pozytywnej wymiany. Tutaj tą sprawiedliwość mamy. I tutaj ta szóstka też podkreśla jeszcze raz, że w Waszym życiu w tym roku będzie ważne, aby coś się wyrównało, aby iść przez życie lojalnie, suwerennie, aby też takich ludzi wpuszczać do swojego życia, do Waszego życia, aby byli w stosunku do Was w porządku. To jest bardzo ważne, bo wtedy będziecie wiedzieli, na czym stoicie i będziecie wiedzieli, z kim tworzycie swoją przyszłość, żeby później nie było właśnie takich momentów, jak ta piątka kielichów pokazuje, że coś trzeba będzie pożegnać, że z czymś trzeba będzie się rozstać. I często tak jest, jeżeli mamy jakąś relację, ta relacja przez pewien czas się układa, później się wszystko wali, no i trzeba wtedy wszystko dzielić, tak? Nie tylko te uczucia są zranione, ale jeszcze dodatkowo tracimy często dom, tracimy dorobek i trzeba to dzielić. Dlatego tutaj ta sprawiedliwość jest bardzo ważna. Te dzielenie się również, te sprawiedliwe dzielenie, to jest dla Was bardzo ważne będzie w tym miesiącu, w tym roku, przepraszam, w tym roku będzie dla Was bardzo ważne, żeby ta równowaga również była w Waszym życiu.
No i tutaj zobaczymy, co tutaj ta karta tego asa monet powie, energia zewnętrzna, czyli być może właśnie tutaj chodzi o kogoś, kto do Was idzie, kochani. Trójka buław, ósemka kielichów i kochankowie. No i tutaj ktoś idzie wielkimi krokami, można powiedzieć, do Was. Ktoś, kto też jest po przeżyciach, ósemka kielichów, ten ktoś też miał podobne, można powiedzieć, przeżycia, tak jak tutaj u Was pokazuje to piątka kielichów, tutaj ósemka kielichów, ten ktoś nabiera innego kierunku w życiu. Zostawia to, co było za sobą, nie będzie tego ciągnął on czy ona za sobą do tej nowej relacji. Tutaj ten ktoś się chce koncentrować na czymś nowym i tutaj w tym wypadku na Was. Podejrzewam, że ten as monet to jest też ten paź kielichów. Tutaj mamy tych kochanków. Ten ktoś naprawdę chce tworzyć z Wami, czy będzie chciał tworzyć tak coś takiego solidnego. Tutaj ci kochankowie to już jest więcej jak tylko miłostka, takie tutaj delikatne podmuchy miłosne, tak można powiedzieć. Tutaj już jest ktoś konkretny, ktoś, kto naprawdę chce z Wami tego nowego początku, chce tworzyć, chce inwestować w tę relację, w ten związek, aby wspólnie coś tworzyć. Wy tego chcecie, ta osoba tego chce, także wszystko tutaj zapowiada się. Dobrze, kochani, zobaczymy, co dalej karty powiedzą. Rycerz monet pokazuje Waszą chęć, również właśnie tutaj też te monety znowu są takie dominujące, aby w końcu pokazać się, wyjść z siebie, zaprezentować siebie, swoją osobę na zewnątrz, to, co reprezentujecie sobą wewnętrznie, zewnętrznie, ogółem można tak powiedzieć, tak, bo my często też zwracamy uwagę tylko na to, co jest z zewnątrz, tak, bardzo, zbyt dużo zwracam uwagę na to, co jest z zewnątrz, ale zauważcie to, że my również mamy nasze serce, naszą osobowość i tutaj te poczucie wartości musi być u Was w tym roku też troszeczkę takie bardziej, no troszeczkę takie jak to powiedzieć, wyniesione, powiem o tak, wyniesione troszeczkę na podium, abyście nie chowali się gdzieś tam za innymi, tylko pokazali, ja też jestem coś warta czy warty i też stać mnie na to, żeby budować z innym fajną relację i oczekuję również kogoś takiego na tym samym poziomie. Także tutaj chęć taka jest, taka duża chęć właśnie tego, żeby pokazać się też na zewnątrz, zaprezentować się na zewnątrz z tym, co sobą reprezentujecie.
No i co my tutaj mamy? As mieczy i piątka mieczy. Nowa inwestycja, bardzo konkretna inwestycja z głową, tutaj uczuć nie widać, ale jednocześnie widać też takie niepowodzenie. Zobaczymy, co tutaj karty jeszcze powiedzą. Dwójka mieczy, czwórka kielichów i cesarzowa. Ja podejrzewam, że wy będziecie sobie troszeczkę stać na drodze. Będziecie być może zbyt dużo myśleć, powiem tak, zbyt dużo myśleć, robić sobie być może jakieś wyrzuty sumienia jeżeli chodzi o przeszłość, nie wierzyć w to, co idzie tutaj do Was dobrego. Być może nie będziecie zadowoleni również z rozwoju tej sytuacji. Być może również wyobrażacie sobie tutaj tą osobę, która w Waszym życiu się pojawi, jako kogoś takiego wyidealizowanego. Kogoś, kto w ogóle nie istnieje, można tak powiedzieć, bo my czasami <clears throat> jesteśmy sami tylko dlatego, że sobie namalowaliśmy pewien obraz człowieka, który by do nas pasował. Gdzieś tam w naszej podświadomości taki obraz jest. I obojętnie kto się pokaże, to my odrzucamy tego kogoś, bo ten ktoś na przykład no, nie jest taki, jak my byśmy sobie to wyobrażali. To jest jeden powód, dlaczego jesteśmy sami, a drugi powód to jeszcze to właśnie, że stoimy sobie też na drodze ze względu na te zranione uczucia, na te przeżycia, które mieliśmy w przeszłości i tą niewiarę w siebie. Dlatego to są kwestie, nad którymi będziecie musieli popracować w tym roku, aby było więcej pewności siebie, aby w waszym życiu emocjonalnym nastało więcej takiego pojednania. Tutaj mamy tą kartę pojednania, pojednania z przeszłością, pojednania z tymi ludźmi, którzy być może właśnie wpłynęli na te negatywne emocje, które w was się kiedyś tam pojawiły, przebaczenia innym, przebaczenia sobie, jeżeli robicie sobie jakieś wyrzuty sumienia i dać sobie ten nowy początek. Tutaj jest ta karta opiekuńczości, karta cesarzowej, zaopiekować się sobą, zobaczyć siebie w pozytywnym świetle, zobaczyć, że my jesteśmy coś warci, że jesteśmy godni miłości. My często właśnie zamykamy się przed tym, bo nie czujemy tej wartości i właśnie tej wartości na to, że ktoś może w naszym życiu się taki pojawić, kto z kim będziemy tworzyć tą symbiozę, którą sobie tutaj życzycie. I tutaj musicie zwracać również uwagę na tą Na tą sprawiedliwość, na tą równowagę pod każdym względem, obojętnie co będziecie robić, żeby lojalnie, suwerennie podchodzić do sytuacji i do ludzi. I ludzie będą wtedy odzwierciedlać wasze zachowanie. Jeżeli pokażemy na zewnątrz, że my jesteśmy osobą suwerenną, że jesteśmy osobą prawną, że kierujemy się właśnie prawdą i szczerością, to ci, którzy są fałszywi, będą daleko się od nas trzymać. Także tutaj też jest bardzo ważne to, ale również te trochę wyidealizowany obraz tego człowieka, tak? Spójrzcie, że ci ludzie tam na zewnątrz, ten partner czy partnerka, to też jest tylko człowiek. I też przyjmijmy tych ludzi takich, jacy są. Nie wymagajmy zbyt wiele od tego człowieka, tak? Spróbujmy rozmawiać z tą osobą i pokazać, żeby coś takiego, żeby ten człowiek się dobrze przy nas czuł, to ja podejrzewam, że ten ktoś też może od nas się dużo tego pozytywnego uczyć. Także tutaj ja podejrzewam, że będziecie również takim nauczycielem dla siebie, ale również dla innych, a być może też dla tego partnera czy partnerki, który pojawi się w waszym życiu, na to, żeby ta relacja mogła być budowana na takich solidnych fundamentach. I przyjmijcie tego człowieka takim, jakim jest. Nie zmieniajcie tego człowieka już na samym początku, bo my często właśnie podchodzimy do ludzi i widzimy, a bo on jest taki czy inny, ja go zmienię. Nie, ty go nie zmienisz, ty możesz go zmienić na początku, jak jeszcze jest ta faza takiego zauroczenia, a później ten ktoś i tak wróci do tego stanu na przykład, w jakim był kiedyś. Także nie zmieniaj nikogo na siłę. Jeżeli ten ktoś będzie chciał się zmienić, to proszę bardzo, jeżeli nie, to akceptuj tego człowieka takim, jakim jest, a ten ktoś i tak przy was automatycznie będzie się zmieniał, bo jak to mówią, ten kto z kim przystaje, taki się staje, tak? Także tutaj macie w rękach te narzędzia, ale niech to będą pozytywne narzędzia, żeby tego człowieka do siebie przekonać, żeby z tym człowiekiem coś budować i żeby to było solidnego. Uczcie tego człowieka tego wszystkiego, co jest dobre w życiu i to dobre wtedy będzie w waszej relacji również się rozwijało i pokazywało. Tutaj ta cesarzowa mówi, żebyście zadbali o siebie, zadbali o swoją wartość. Tutaj ja widzę w tym roku dużo właśnie poczucia własnej wartości.
o to, żeby budować również na tych fundamentach związek, ale również rodzinę, bo tak cesarzowa też jest karta rodzinna. Być może ktoś przyjdzie, kto będzie też miał swoje dzieci, jakieś na pewno oczywiście, jeżeli się związek pojawia, to są członkowie jego rodziny, mojej rodziny i to też trzeba jakoś ogarnąć. Także bądźcie dobrzy dla siebie, bądźcie dobrzy dla tych ludzi, którzy w waszym życiu nowi się pojawiają, bądźcie suwerenni w tym roku i pokazujcie wszystko to, co dobre innym, aby inni się od was uczyli. A wtedy wasze życie będzie również piękniejsze, bogatsze i będziecie czuć się ogólnie otoczeni wtedy ludźmi, którzy będą was szanować, można też tak powiedzieć, tak? Także tu dużo, dużo tutaj w tym roku będzie takich emocji, powiem pozytywnych emocji, bo tutaj mamy te kielichy. Także ja podejrzewam, że dla panienek w większości ten rok będzie takim rokiem właśnie pod względem romantycznym, tak, romantycznym, z czego oczywiście może się zbudować przy waszej pomocy, przy pomocy tej drugiej osoby coś na przyszłość, kochani. Także życzę Wam tego oczywiście z całego serca, aby ten rok był dla Was udanym rokiem. Zaglądajcie tutaj do mnie na kanał, na czytania miesięczne, które mam nadzieję będą się pojawiać regularnie i wtedy będziecie mogli troszeczkę więcej się dowiedzieć takich szczegółów, co będzie się działo w poszczególnych miesiącach. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.